Hej, witajcie w lekcji pod tytułem Słownictwo związane z technologią i nauką. Poznajmy znowu trochę nowych słówek. Technologia. Czy lubicie ją? A może się jej boicie? Korzystanie z niej w dzisiejszych czasach jest nieuniknione. A zatem Artificial Intelligence, czyli A I, czyli sztuczna inteligencja. Pewnie korzystacie z niej na co dzień, jeżeli pracujecie przed komputerem. Machine Learning, uczenie maszynowe. Big Data, duże zbiory danych. Virtual Reality, V R, wirtualna rzeczywistość. Z którymi z tych technologicznych aspektów spotkaliście się w swojej pracy? A w życiu prywatnym? Augmented Reality, A R, rozszerzona rzeczywistość. Definicja. Augmented reality is revolutionizing the way we interact with digital content by overlaying virtual elements onto the real world, creating a more immersive and interactive experience. Co oznacza ta definicja? Rzeczywistość rozszerzona rewolucjonizuje sposób, w jaki wchodzimy w interakcję z treściami cyfrowymi, nakładając wirtualne elementy na świat rzeczywisty, co tworzy bardziej wciągające i interaktywne doświadczenie. Czy mieliście okazję skorzystać z takich okularów nazywanych V R-ami? Czy mieliście okazję skorzystać kiedyś z rozszerzonej rzeczywistości? I kolejne słówka. Sustainable Technology, czyli zrównoważona technologia. Quantum Computing, obliczenia kwantowe. Biotechnology, czyli biotechnologia. Algorytm to algorytm. Powtarzajcie słówka na głos. Dbajcie o poprawną wymowę. Data encryption, czyli szyfrowanie danych. Data encryption, the process of converting information or data into a code to prevent unauthorized access. Szyfrowanie danych, proces przekształcania informacji lub danych w kod w celu zapobiegania nieautoryzowanemu dostępowi. Vocabulary Matching Exercise, czyli krótkie ćwiczenie na łączenie słów z definicjami. Match each vocabulary word with its definition, czyli połącz każde ze słów z definicją. Innovation, algorithm, artificial intelligence, A I, data encryption, biotechnology, quantum computing, sustainable technology.
Definitions, czyli te definicje. Technology that minimizes environmental impact. Technology that simulates human intelligence. A process that converts information into a secure format. The use of living systems to develop products. Computing using quantum mechanical phenomena. A set of rules for solving problems. Introduction of new ideas or methods. Czy umiecie to zrobić? Czy zrobiliście to już w momencie, kiedy czytałam definicję? Oto answer key, czyli klucz odpowiedzi. Prześledźcie teraz, czy Wasze odpowiedzi zgadzają się z tymi, które są podane na slajdzie. Jeżeli tak, to wspaniale. Jeżeli nie, wróćcie do poprzednich slajdów.